Cześć, witajcie, z tej strony Olafex. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Będzie to odcinek z kariery Evertonem. W tamtym odcinku ściągnęliśmy Kurta Zoumę do naszego zespołu. A dzisiaj już będziemy chyba zaczynać ligę w tym odcinku. Więc symulujemy. Coś przyszło do wiadomości. Składają ofertę za Lucasa Digne. No nie, no 28 milionów na pewno nie. Za chwilę będziemy robić trening. Coleman został sprzedany i oferta za Martinie. Z Parmy oferta 1 100 000, no. Ja bym chciał 2 miliony. Proponujemy 2 miliony. I oni się zgadzają. Okej. Coleman został sprzedany. I będziemy szukać prawego obrońcy. Obrońca prawy. Nie, nie. Cofnij. Liga. Premier League. Okej, i do 25 lat. Trent Alexander-Arnold. Hector Bellerin. Okej, no tutaj fajne, ale to jest Hiszpan i to mi nie pasuje. A mam Gulibert raczej nie. Reece James. Klosterman przyszedł do West Hamu.
No tutaj Kyle Walker-Peters nie, ale Aaron Wan-Bissaka. Będziemy go obserwować. Kyle'a Walker, a Petersa też będziemy obserwować. Myślę, że najbardziej chciałbym ściągnąć Aarona Wan-Bissakę, ale on niedawno przyszedł, więc... I tutaj kasujemy ligę. Obrońca prawy. I tutaj będziemy szukać z Anglii. Czemu nie wyszukujemy Anglików? Ach, to jest kraj. To znowu mi się skasowało. 25 lat. Narodowość Anglia. Okej, i szukamy prawego obrońcy. To nikogo ciekawego nie widzę. Jest Aaron Wan-Bissaka. Nie ma nikogo ciekawego. Poszukajmy jeszcze Francuzów. Francja. I szukamy tutaj, bo też nie ma nikogo ciekawego. Nie ma. Więc najbardziej bym chciał ściągnąć Aarona Wan-Bissakę. Jeśli by mi się udało, byłoby bardzo dobrze. Aaron Wan-Bissaka. No właśnie. On niedawno przyszedł do Manchesteru. Więc Kyle Walker-Peters. Weźmiemy go chyba na wypożyczenie. Nie. Nie są zainteresowani. Spróbujmy jeszcze Wan-Bissaka na wypożyczenie. Też nie. Hector Bellerin. Tylko on jest Hiszpanem. I bardzo mi nie pasuje. Ponieważ ja nie mam żadnego Hiszpana w zespole.
Więc na razie zostaniemy z CDB. A potem jak coś to poszukamy następnego prawego obrońcy. I zatrzymujemy na trening. Moise Kean. O, Sims się rozwija. Moise Kean też dużo plus został. I symulujemy dalej. Za Niasę oferta. Ja jedną zaakceptowałem. Zlecimy, zacznij od 5 milionów 150, a nie sprzedawaj za mniej niż 3500. Ok. Będziemy musieli grać bez Colemana. Myślę, że jeśli nie znajdziemy żadnego innego prawego obrońcy, to kupimy tego Hectora Bellerina. Oferta transferu za Bainesa. Zlecimy trochę większą. To będą 3 miliony. A nie coś mniej niż 250. Ok. I symulujemy dalej. Marcin został sprzedany. Dogadałem sprzedaż 3900. Ok. Burns. Dostaliśmy drugą ofertę za Bainesa. I tutaj, nie, tutaj już odrzucę, bo jak negocjuję z tym Ajaxem, to tutaj odpuszczę. Za chwilę będziemy grali chyba pierwszy mecz ligowy. Oferta transferu Tosun. Końcowy raport skauta Aaron Van Bissaka. 79 overalla. I ktoś dostał kontuzję Jeremina na 2 dni. Ok. I oferta transferu Tosun. Czy Tosun mi jest potrzebny? Bo wiecie co? Jako rezerwowego mam Moise Keana.
Moglibyśmy ponegocjować. Jeśli dadzą mi 12 milionów, to mogę go sprzedać. Nie zejdę niżej niż 11,5. 12 milionów. No nie sprzedam za tyle. To 11 900. Nie. Jak wy nie chcecie, to nie. Przechodzimy już za chwilę do Premier League. Niasso został sprzedany. Dogadali za Bainesa 2600. Okej. Co miesięczne raporty zawiadowcze. Anglików. Tutaj 56. Mógłbym wziąć Owena Murphy'ego. Jaką tu masz wartość? 160 milionów. 160 tysięcy. Wezmę tego Owena Murphy'ego, a resztę odrzucę. Przechodzimy do Włoch. Myślę, że Antonio Colombo, bo tu ma wartość teraz 140. Też podpiszemy z nim kontrakt. Włochów więcej nie szukamy. I jeszcze Szkocja. I ze Szkocji nie bierzemy nikogo. Czyli wzięliśmy dwóch juniorów. I od razu dodamy ich na trening. Zamiast Richarlisona.
Jeden jest środkowym obrońcą, tylko nie ma strzałki do rozwijania, a jeden jest napastnikiem. Gra ofensywny adept. I zamiast Holgate'a dajemy Colombo. Gra defensywny adept. Carlo Ancelotti był wcześniej trenerem Napoli. I teraz tak, mógłbym ściągnąć na przykład Zielińskiego. Więc dajmy mu scouting. Piotr Zieliński. To był dobry transfer. Na razie dodajmy go do listy życzeń. Pierwszy mecz będziemy grali z Crystal Palace. Oferta transferu za Holgate'a. Holgate'a nie sprzedam. To jest mój rezerwowy obrońca. Środkowo negocjacyjne kliknąłem. Tutaj damy jakąś cenę bardzo wysoką. Ofertę przypadkowo negocjacyjną kliknąłem. OK. I na mecz z Crystal Palace Sigurdsson oferta transferu 33. Nie, Sigurdssona nie sprzedam. Bierzemy udział w konferencji. Jak przebieg okresu przedsezonowego wpływa na kształt ekipy przed pierwszym meczem o punkty? Mam wiarę w drużynę. Czy klub zapewni sobie grę w Europie?
Niech inni z ambicjami czują strach przed nami. Chizuma może pokazać w debiucie. Dowiedzie swojej wartości. Ok. Wychodzimy naszym podstawowym składem. Pierwszy mecz. Jesteśmy gośćmi i zobaczymy, jak pójdzie. Wygrywamy 3-0. Bamin dostaje żółtą kartkę. I pierwsze 3 punkty. Jesteśmy pierwsi w tabeli i myślę, że to już będzie koniec tego odcinka. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem i komentarz pod filmem. Siemano!